Cztery minuty do nowego roku. Co cztery?
Zobacz tam, jak pięknie.
A dzwonisz do, do taty?
Ale my kurde nie popieramy tych fajerwerek, bo psy się boją i zwierzęta, tak?
No nie popieramy, ale to wyszliśmy z sobą, tak?
No wyszliśmy, to wyszliśmy.
No nie dotarł.
Piękne są bardzo, ale nie popieramy fajerwerek. Bo pieski się boją i, i kotki. Dobra jest! Nowy rok! Wszystkiego najlepszego.
Wszystkiego najlepszego.
I dla was też, widzowie.
Happy New Year.
No. Mm.
Wow.
Nasze biedne koty w domu, co myślą sobie?
Może nie słyszę.
Jolanta, jeden cytat na nowy rok dla widzów.
Może nie słyszę.
Na kanale. Jeden cytat.
Bądźmy szczęśliwi.
Będzie do dupy. Będzie do dupy.
Właśnie.
Słuchajcie, aby wszystko się nie działo, żebyśmy byli w zgodzie, to i tak ten rok będzie tragiczny, bo każdy to wie. Ale gorszy od tego być nie może. No, zdrowie.
Ładne, ładne.
Czekaj, nie zostawiaj szklanki. Janek, daj szklankę. Założyć ci kołnierz?
Nie dzwonisz do taty? Janek?
Wszystkiego najlepszego, widzimy się w nowym odcinku i co? Nara. A, i jeszcze miałem wam powiedzieć, że ostatnio coś u mnie z siecią jest tragiczne i odcinki mogą się pojawiać z dużym opóźnieniem. Więc co? Szczęśliwego nowego roku i nara.
Obserwuj po więcej. Obserwuj po więcej.